Witam w kolejnym odcinku serii Mitologia Japońska. Dzisiaj gekony yokai. Imori to duchy małych wojowników przemienionych w gekony. W zapisie w kanji Imori oznacza gekon, jednak wymawia się to Imori, czyli traszka. Cały zwrot oznacza gekona yokai. Historia związana z Imori. W prowincji Echizen żył sobie pewien mnich. Był on dobry i zawsze pomagał mieszkańcom. Mnich mieszkał na uboczu, w górach. W okolicy znajdowały się też ruiny starego zamku. Pewnego dnia mnich postanowił pomedytować w tych ruinach. Podczas medytacji do mnicha podszedł mały mężczyzna o wielkości dwunastu centymetrów, w kapeluszu, trzymający laskę i zaczął zagadywać mnicha. Ten jednak był tak zajęty medytowaniem, że nie zauważył małego człowieczka ani nie przerwał swojej medytacji. Na co mały mężczyzna zaczął skarżyć się, że mnich go ignoruje i gdy i to nie podziałało, mały człowieczek zaczął machać swoją laską. Jednak mnich odbił cios jednym zręcznym ruchem wachlarza, przy okazji powalając małego człowieczka na ziemię. Starzec wstał, otrzepał się z kurzu i odszedł, a mnich kontynuował dalej swoją medytację. Po chwili podeszło do niego jednak pięć kobiet, równie małych jak wcześniejszy starzec. Skarżyły się one na jego złe traktowanie starca. A po chwili do kobiet dołączyło się sto tysięcy małych ludzików, uzbrojonych w laski lub pałki, którymi zaczęli okładać mnicha. Gdy mnich podniósł głowę, w oddali zauważył postać większą od innych, ubraną po generalsku, na czerwono i w złotym hełmie. Mnichowi zdawało się, że dowodził on całą tą armią. Mały generał zwrócił się do mnicha, że za to, co uczynił jednemu z nich, odetną mu uszy, nos, a oczy wydłubią. Przestraszony mnich uciekł aż do bramy zamku. Jednak horda ludzików otoczyła go i na słowa swego generała żołnierzyki wyciągnęły sztylety, zaczęły wspinać się po nogach mnicha, chcąc zrobić mu to, co kazał ich generał. Wtedy to mnich padł na kolana, przepraszając za swój występek. Generał okazał mu litość, puszczając go wolno, jednak nakazując nigdy więcej nie wracać do ruin zamku. Następnego dnia mnich postanowił jednak złamać zakaz. Udał się ponownie do ruin zamku. Gdy szedł drogą, odkrył wielką norę wypełnioną gekonami. Zaciekawiony zawołał tutejszych mieszkańców i razem rozkopali norę. Znaleźli tam całą masę gekonów, a pośrodku nich stał jeden większy od reszty. Wtedy to mieszkańcy wyjaśnili mnichowi, że dawno temu zamek był oblegany, a polegli w bitwie jego obrońcy zmienili się w duchy i teraz nawiedzają ruiny pod postacią gekonu. I to koniec dzisiejszego odcinka. Zapraszam do komentowania, subskrybowania i lajkowania kanału. No i cześć.